Wyobraź sobie, że pracujesz na nocnej zmianie w Żabce. Jest to dosyć nietypowa sytuacja i wszystko może się wydarzyć, ale szczerze nie spodziewałem się, że staną się takie rzeczy.
To wszystko wydarzyło się, gdy miałem osiemnaście lat. Chciałem znaleźć jakąś pracę, żeby sobie trochę dorobić przed studiami. Gdy otworzyli nową żabkę u mnie w mieście, wiedziałem, że będą szukali nowych pracowników, więc zgłosiłem się tam od razu. Zostałem przyjęty na stanowisko kasjera na nocną zmianę w piątki i soboty, konkretnie to od dwudziestej trzeciej do szóstej. Nawet nie wiedziałem, że żabki są otwarte w nocy. No to faktycznie dziwne, boję się. Lokal znajdował się na obrzeżach miasta. Sądziłem, że to całkiem bezpieczna okolica. Boże, jak bardzo się myliłem. Frog Shop Fright by Wojtych. O, Wojtych. Przyszedłem na miejsce dziesięć minut wcześniej na wszelki wypadek. Jak na złość akurat w pierwszy dzień deszcz lał jak cholera. No dobra. O, ojeju. Ej, ale ładne to jest, kurczę, nie spodziewałem się, że można coś takiego ładnego w Minecrafcie zrobić, ale to jest super. <laughs> Ja cię kręcę. O kurczę, że to są stripsy? pięć złotych. Okej, hot dog za złotówkę? Ja nie wiem, dawno w Żabce nie byłem, szczerze powiedziawszy. Serio jest za złotówkę? Możecie napisać w komentarzu. Nie wydaje mi się, że jest za złotówkę, ale zbrojkę mam w ogóle. A bo to jest ubranko, koszulka pracownika Żabki, ja cię kręcę. Co my tu mamy? To chyba mleko, tak mi się wydaje, lodówka, to nie wiem co to jest. Lody prawdopodobnie. Lip... Nie, albo lejsy? Te, jak one się nazywa? Walkersy, wygląda trochę jak Walkersy. O, o, ty pewnie jesteś tej, te, ten z nocnej. Tak to ja, skąd wiesz? Tak to ja. Dobrze, że przyszedłeś trochę wcześniej. Jak pewnie wiesz, pełnisz pierwszą nocną zmianę w tej żabce. Okej. I masz kilka zadań do wykonania. Musisz poukładać niektóre produkty na półkach i pozamiatać podłogi. Z innych rzeczy, które musisz wiedzieć. Kasa samoobsługowa, mikrofalówka i automat do kawy jeszcze nie działają. A to dobrze. A no i nasz sklep nie ma jeszcze koncesji na alkohol i tytoń, więc będziesz musiał pewnie odprawiać paru bezdomnych. No dobrze, niech będzie. To tyle, masz tu miotłę i klucz na zaplecze. Zapoznaj się trochę, a ja idę do domu. Dzięki, do jutra. Dobra. O, noc pierwsza. Kurczę, ale zapowiada się bardzo fajna mapka. Miotłę mamy do sprzątania i klucz na zaplecze. Dobrze, to idź kolego, e, szefie. Ale animacja, ej, czemu on ma takie chudziutkie łapki? Ojajaj, to <laughs> troszeczkę za chude, no ja mam troszeczkę grubsze <laughs> łapki. O, dobra, do widzenia, do widzenia, panie kolego. Ale to ładnie wygląda, jaka to jest luksusowa żabka. Nie, naprawdę pięknie jest ta mapa zrobiona. Bardzo mi się podoba. Kamera jaka dostojna. Oj, tutaj chyba się jakoś źle te tekstury nałożyły, ale to już nieistotne. Co my tutaj mamy? Czy to jest... Co to jest? To jest jakiś kwiatek chyba. W środku żabki? Ciekawe, ciekawe. Tu mamy sejfik. A, kasę lepiej. Tu mamy komputer, mikrofalówkę, pin. I nie wiem w sumie, co możemy tutaj robić. Chyba musimy... Prze... O, pozamiataj podłogi. Aha, czyli to pewnie jest do pozamiatania, co? Kucnij, aby zamiatać. Aha, kucnij. A czy faktycznie to muszę? Kucnij. Kucam. Prawy klikam, lewy klikam i się nic nie dzieje.
No teraz się jakoś pozamiatało. Czy ja chyba muszę po prostu tak pochodzić na kucaka? O tak, zobaczymy, może się uda tym razem. Myk, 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 myk. Kucam. Muszę tak przejechać. Nie wiem, patrzcie, kucam. Klikam guziczek i nie chce mi zamiatać. Nie wiem czemu. O, zaplecze, mogę zapalić sobie światło. Zaplecze wydawało się dziwnie przerażające. O, tutaj też muszę posprzątać, ale dalej nie potrafię. Jestem zbyt głupi, żeby to zrobić. Nie wiem, kucam i się nic nie dzieje. Klikam guziki wszystkie. Może trzeba w drugiej łapce mieć na przykład miotłę. Muszę tak zamiatać i mi wtedy załapuje, że mi zamiatam. <laughs> Śmiesznie w sumie. Dziwny błąd, ale już to ogarnąłem. O tak, udało mi się zamieść. Trochę to trwa, ale się udało. I jeszcze jedno i zobaczymy, co się stanie. Myk, myk, myk. O, udało się. Sprzątanie sklepu było dla mnie dziwnie relaksujące. Oj, było. Jakbym wiedział od początku, jak to się robi, to by było jeszcze bardziej. I co teraz? Może klient przyjdzie, w końcu kogoś obsłużymy? O, klient idzie, klient, zapraszam. Zapraszam pana. Chyba klient idzie, kto to? Tak, klient idzie, zdecydowanie. Pójdźmy do kasy, wszystko jest posprzątane bardzo ładnie. Także możemy obsłużyć nocnego klienta w Żabce. Dzień dobry. Ale o, wybiera coś. Może mleko bierze. Co on bierze? Co on bierze? Co on bierze? Co on bierze? Nie wiem, co wziął, nie mam pojęcia, ale też ma takie dziwne, krótkie łapki. Znaczy chude w sumie. No nie, no na zaplecze chyba pan nie wchodzi. Nie, dobra, nie wchodzi. Dobrze, bo zostawiłem otwarte. Co to jest? Nawet nie wiem, co sprzedaje. Co to może być? Nie, ojej, ale się dziwnie patrzy. Dobrze, no, zapraszam do kasy. Zapraszam, zapraszam, proszę, proszę, na spokojnie. Dzień dobry. Dzień dobry, dobry wieczór. No właśnie, zeskanuj produkty. Pyk. Oj, coś mi się chyba zepsuło. To wszystko? Tak, dziękuję. Dobranoc. Zapraszamy ponownie. Zapraszamy ponownie oczywiście pana. Niech sobie pójdzie. O, może kawki? Nie, nie, chyba nie. Hot doga też raczej nie będzie chciał. Do widzenia. No i tak wygląda życie właśnie, tak wygląda praca w Żabce. Nie jest jakoś na razie przynajmniej super ciężko. Coś czuję, że może się rozkręcić. Czy idzie kolejny klient? To sobie wypatrywać chyba klientów na spokojnie, ale ciemno jest. Te światła słabo działają tak szczerze w tym mieście. Wydaje mi się, że powinni troszeczkę... O, mimo wszystko podobał mi się spokój, jaki panował w sklepie. No zdecydowanie jest fajnie. Nie mogę narzekać na to, że nie ma spokoju, bo na razie jest bardzo duży spokój. Myślałem, że będzie ciężej w Żabce. Mam znajomego, co pracował w Żabce, no to mówi, że ciężko. No w tej Żabce jest wyjątkowo... Powykładaj produkty. Wyjątkowo prosto. Dobra, powykładaj produkty. No to chyba taki wyjątek z Żabki. Kartony z produktami leżały gdzieś na zapleczu. No dobrze, to pójdźmy. O, gdzie mogą... O! Czy to jest ten karton? Tak wystaje. Kucnij, aby podnieść. O, podniosę, dobra.
Pierwsze produkty. O, chyba tutaj muszę wystawić, nie? Czy nie? Chyba nie. O, tutaj, dobra. Kucnij, aby wyłożyć. O, teraz działa, ale oj, zepsułem troszeczkę scenerię, przepraszam. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że coś zaraz wyskoczy. Pójdźmy po drugie. Gdzie jest drugi kartonik? Kucnij, aby podnieść. A tutaj. Podnieść. Halo, proszę podnieść. Coś mi się nie chce podnieść, niestety. Klikam wszystko. Może ja czegoś nie rozumiem, bo to moja pierwsza mapa taka minecraftowa. O, udało mi się podnieść, ale to tutaj nie wiem czemu, mimo tego, że tam pisał kucnij, aby podnieść. Ale dobrze, udało się. O, rozłożone. O, coś znowu podniosłem. Aha, na tym zakończyła się moja lista rzeczy do zrobienia w sklepie tamtej nocy. Ale jeszcze mogę to rozłożyć, coś się zepsuło. No trudno, będziemy mieli... Mam nadzieję, że pójdzie dalej. Pozostało czekać do szóstej. Mamy ten karton, który powinniśmy rozłożyć, ale już go rozłożyliśmy wcześniej. Także śmiesznie. Mam nadzieję, że w każdym razie będzie się dało dalej coś zrobić. O, idzie klient. Dzień dobry, panie kliencie. Albo pani klient? Pani klientka chyba idzie, ale jakaś taka mroczna strasznie. A nie, dobra, już lepiej wygląda, jak już tak wyszła. Zapraszam, zapraszam. Może pani chce hot doga? Mamy promocję aktualnie. Promocja na hot doga jest chyba spoko. Nie wiem tam za ile było. O, i tutaj mamy lodowy dzień dziecka. To trochę chyba nieaktualne. Drugi za złotówkę lód jest. Także zachęcam też. O, chyba do, od razu do kasy. Chyba jednak hot dog będzie? Nie, chyba nie. Co pa... Oj, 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 pani tak dziwnie chodzi. E, Pepsi może? Może tam chyba Mirinda i chyba Coca-Cola jest. Może któryś z tych. Nie wyłożę produktów. Kucnij, aby wyłożyć produkt, ale nie mogę. A, a dobra, bo myślałem, że brudne ma pani kolana, ale nie. Nie ma pani brud... Jakoś tak dziwnie chodzą. Strasznie się ich boję. Nie wiem. Ja tak nie chodzę. Napiszcie tak jak... Oj, jak chodzicie tak w realu. Dobry wieczór, dobry wieczór. O, oj. Zeskanuj produkt, ale to dziwnie wyskoczyło. <laughs> Zaczynam się coraz bardziej bać. O, zeskanowane to wszystko dla pani? Tak, tak. Dobranoc, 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 ale kurczę, spokojnie w tej żabce. Podoba mi się to. Dobranoc. Nikt nie chce kawki, nikt nie chce, nie wiem co to jest, panini, chyba jakieś burgerki i tak dalej. Nikt nic nie chce? Bo nikt nikt nie chce. Jezu, ja się jąkam dzisiaj strasznie jeszcze. Co teraz będziemy musieli zrobić, zobaczymy. Oj, szósta. No to już skończyliśmy robotę, tak? Super. A został nam karton, ukradliśmy ze sklepu. <laughs> No cóż, nikt nie zauważy. O! A dobra, wyrzućmy ten karton na ziemię, żeby nas o nic nie oskarżyli. Ale ciemnica, to jest szósta, to nie jest... Co tu się dzieje? Ojeju. To jest szósta, a nie pierwsza w nocy. Nie wiem, co się dzieje. O! Co się dzieje?
Odetchnąłem z ulgą, gdy okazało się, że to tylko sen. Co to było? To pst, było trochę jak z Roblox Doorsów, tak kojarzę. Nawet chyba był ten dźwięk. Tak mi się kojarzy, że ten dźwięk jest. Nadeszła pora na kolejną nocną zmianę. No dobra, to sobie nie pospaliśmy jakoś nie wiadomo jak długo. Dzień... O, nie mogę tu przejść. Czemu nie mogę tu przejść? No dobrze, to chodźmy tutaj. Nowa wiadomość. Nieznany numer. Hej, to ja Kamil z dziennej zmiany. Musiałem dzisiaj wyjść pięć... Oj, pięć minut wcześniej, ale muszę ci coś przekazać. Dzisiaj w nocy do sklepu przyjdzie kurier z jakimiś jogurtami. Odbierz paczkę od niego i porozkładaj te rzeczy z niej. Aha, no jeszcze jedno. Nie zapomnij, żeby raz na jakiś czas sprawdzić monitoring. W nawiasie szef kazał powiedzieć. Okej. Nie ma problemu. Nie wiem dlaczego, ale czułem, że tamtej nocy było coś nie tak. No ja mam nadzieję, że wszystko będzie tak. Ej, to było wcześniej? O, dalej musimy to położyć, ale my już włożyliśmy. A będzie nam to troszeczkę przeszkadzać. Dobrze, to sprawdźmy kamery, bo to chyba było jedno z naszych zadań. Zapalę światło, bo tu ciemno jest strasznie. To chyba są kamery, tak mi się wydaje. Ale chyba nic... O! Oj! Wyrzuć, aby zmienić kamerę chyba, tak? Oj, a tu dziwnie działa. Okej, tutaj jest czysto. Tutaj czyściutko. Aha, i wyszliśmy z kamery, okej. A jeszcze raz. Chcę zobaczyć. Tutaj kamera jeden. To jest nasza kamera w sklepie, to jest poza sklepem. To jest przy ciężarówce dostawa. A i tu już nic. No dobrze. Niech tak będzie. Czy mamy znowu... O, brown wool teraz mamy. O! Myślałem, że mogę to rozłożyć, ale nie. To się wcześniej samo rozkładało. Czemu to znowu dostaliśmy? Chyba się coś znowu zepsuło. <laughs> Oj, troszeczkę się tutaj psuje, ale nam to nie przeszkadza. Mapa jest bardzo fajna i bardzo ładna. O, toaletka. A w toaletce chyba nic nie ma. Ojeju, co się stało? Przestraszył mnie pan na śmierć. A, bo tutaj jest kurier. Ojeju, dobra, bo to była ciężarówka kuriera. A się kamera nie przestawiła. Ojeju, pan kurier jest straszny. Kliknę. Przestraszył mnie pan na śmierć. Bardzo pana przepraszam. Nocny kurier. Też rzadkość z tego, co się orientuję. Mam tu dostarczyć przesyłkę. To prawda, miał pan dostarczyć przesyłkę. Proszę tu podpisać i będzie załatwione. No podpiszemy oczywiście. Potwierdzenie odbioru. Podpisuję. Dziękuję, do widzenia. Carlson jogurtów Actimela. Do widzenia. Do widzenia. Bo nie będziemy musieli rozstawić na półce. Do widzenia, panie kurierze. Czy pan odjedzie? Zostanie. A jakoś tak, o, ciemno się tak robi. Aha, zniknął. A nie, wszedł chyba do ciężarówki? Chyba nie odjedzie. Zamknijmy drzwi może. Hej, ja myślałem, że to jakaś dostawa stoi po prostu. A to się okazuje, że to był kurier. <laughs> Trochę się wystraszyłem, nie będę kłamał. Powykładaj produkty. To chyba nie tutaj będzie raczej. Raczej w innym miejscu. No oczywiście, że w lodówkach, no bo jak inaczej. Wyłożone, subcio. No i co? Może zobaczmy znowu kamerki, albo zobaczymy, czy nie ma nowego klienta. O, idzie klient, patrzcie, idzie klient. Chyba klientka, tak mi się wydaje, chociaż ciężko powiedzieć. Zapraszam, zapraszam. Zapraszam, czemu pan nie ma twarzy? Albo pani nie ma twarzy? To dosyć przerażające. Czy chce pani albo pan brązową wełnę?
Bo mam ciągle w ekwipunku, a nie chcę. Może jogurciki jak timelki świeże są rozłożone świeżo, przed sekundką dosłownie. Zapraszam, zapraszam. Oj, chyba nie, chyba coś innego. Może kole, może Pepsi, może Mirindę, bo to chyba Mirinda. Może Liptona, chyba to jest Lipton, albo Lejsy, albo nie wiem co to jest. Oj, chyba ciężka decyzja widzę. No ale zapraszam, zapraszam do skanowania. Zapraszam. Tak, dobry wieczór. Dobry wieczór. O, ale dużo, zeskanuj produkty. Proszę bardzo, skanujemy. Pyk, pyk. Skanujemy dużo. Coś jeszcze będzie? Aplikację ma pan. No proszę, pierwszy klient z aplikacją. A chyba w Żabce muszą pytać o aplikację. No ale dobrze, dobrze, to tam nie jest problem. Tak mi się wydaje, że muszą pytać o aplikację w Żabce, bo mnie przynajmniej zawsze pytali, jak chodziłem. Do widzenia, zapraszamy ponownie, nawet w nocy, bo pracujemy w nocy. Zapraszamy. Ale muzyczka, słyszycie? Śmieszna muzyczka. Ojeju, nie pokazuje mi się. W trakcie mojej zmiany było naprawdę wiele momentów, w których zostawiałem, zostawałem sam na sam z myśl... Kurczę, coś się zepsuło. Momentami bywało to dla mnie przerażające. No nie dziwię się, bo tutaj się strasznie zaczyna robić powoli. Pójdźmy na kamerki może, że zaraz dostaniemy jakieś zadanie, a to zobaczymy. Zamknę drzwi. Nic się tutaj nie stało. Pyk. Oj, oj! Odcięło prąd. Najgorzej. Ale to czemu kamery... O nie, nie mogę wyjść z kamer. Najgorzej, zepsułem mapę. Najgorzej, nawet jak wychodzę do menu albo próbuję kill wpisać, to się nic nie dzieje. O nie, światło wyłączyło się. Odcięło prąd. Co teraz mamy zrobić? Pewnie trzeba będzie włączyć. Obstałem, że na zapleczu. Poszedłem sprawdzić bezpieczniki na tyłach. Na tyłach sklepu prawdopodobnie, co nie? Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że ten kurier jest zły. Albo ta klientka, co była przed chwilą. Gdzie tutaj mogą być bezpieczniki? Tutaj? Chyba tak. Włącz prąd. Klik. Włączony, działa. Ciężaróweczka pojechała, także kuriera już chyba nie ma, to kurier nie może być tym złym. Możecie napisać w komentarzu, kogo uważacie, że jest tym złym, bo mi się wydaje, że albo ta klientka, co była przed chwilą, albo kurier, ale kurier pojechał, więc raczej to nie on. Spokojnie w sklepiku jest. Coś było nie tak z dźwiękiem, ale postanowiłem to zignorować. Faktycznie jakoś inaczej. Posłuchajcie sobie. Zupełnie inaczej brzmi niż brzmiał poprzednio. Ojcie, klient. Tak, to zdecydowanie klient. Także zapraszamy do naszej żabki. Co prawda troszeczkę się dźwięk rozwalił. Niestety bezpieczniki średnio działają, ale i tak zapraszam. Zapraszam pana, zapraszam. Hot doga może pan kupi, bo chciałbym pokręcić jednego hot doga, albo nie wiem, na przykład jakieś nuggetsy zrobić czy coś, bo nie robiłem nigdy. Dobry wieczór. Dobry, dobry. Trzy kropki. Czym mogę służyć? Wie pan, bo jest taka sytuacja, oho, nie mam grosza przy sobie, a jestem strasznie głodny. O kurczę, najgorzej. Miałby pan coś dla mnie do jedzenia? Nie wiem, czy mogę. Coś się znajdzie, zrób hot doga, nie mam, przykro mi. Nie no kurczę, zrobię mu hot doga. No dobra, pewnie mi płacą dodatkowo za to, że pracuję w nocy. To zrobię mu hot doga za te dodatkowe pieniądze. Czemu nie? Zrób hot doga. Aha, dobra, bo myślałem, że się sam zrobi. O, już zrobiłem, proszę bardzo. Dziękuję, dobry człowieku.
Proszę bardzo, panie kliencie. Jak raz przyjdzie i poprosi o hot doga, to mu zrobimy, no ale jakby zaraz przyszedł na przykład czy coś takiego, no to troszeczkę przesada. Ale no raz wydaje mi się, że spoko. To jakiś chyba bezdomny pan jest, no to można mu pomóc, co nie? Jeżeli widać, że faktycznie w potrzebie jest, to uważam, że wypadałoby mu pomóc. Także do widzenia panu, mam nadzieję, że panu będzie się wiodło jak najlepiej w życiu. Jestem pod wrażeniem, że w ogóle pan wie o żabce nocnej, no bo tak mało powszechna wiedza. O! Nowa wiadomość. Numer prywatny. Nie podobało ci się bez światła. Oj. No nie podobało mi się zdecydowanie. Po przeczytaniu tej wiadomości przeszły mnie ciarki. No, to prawda. Nie wiem co teraz. Nie wiem. Pytanie, kto to napisał? Czy to był kurier? Nie no, bezdomny raczej nie. Kto to mógł być? Postanowiłem sprawdzić monitoring. Na wszelki wypadek. No dobrze, sprawdźmy ten monitoring. Mam nadzieję, że nie wywali bezpieczników. O, no dobra, sprawdźmy go. Klik. Tutaj dobrze. Tutaj. Też nic nie widzę. Tutaj. Oj. Oj! Kto to? Nie no dobra, teraz to się boję. Wyrzuć... Nie, no czemu teraz wyrzucić śmieci? No nie. Przecież tam przed chwilą był ktoś jakiś straszny. Nie wiem, czy to maska była, czy co to było, ale ja mam tam iść? Naprawdę? Nie chcę. No, no dobra, ale chyba go nie ma. Idziemy wyrzucić śmieci. O, coś... Gdzie on? Nie, dobra, uciekajmy, uciekajmy, po prostu uciekajmy. Nie zastanawiajmy się. Nie ma go tutaj. Nikogo nie było w sklepie, no tak. Jest pusto, na szczęście. To chyba dobrze, że nikogo nie ma w sklepie, co nie? U! Uff, ojeju, ale się zlękłem. Jak tak nagle się to wyłączyło. Tej nocy do sklepu nie przeszedł już żaden klient. Minęły jakoś dwa albo trzy tygodnie. Każda zmiana mijała mi bardzo spokojnie, a tamtą wiadomość stwierdziłem, że wysyłały jakieś głupie dzieciaki, których rodzice wypuszczali za późno w nocy. Została mi ostatnia nocka przed wyjazdem na studia. A czy jesteśmy studentami przyszłymi, chyba że obecnymi i po prostu sobie pracujemy w wakacje. No zobaczymy. Noc trzecia. To to nie jest noc trzecia, tylko dalsza. No ale dobrze, niech będzie, niech będzie. Nie było Kamila, czyli tamtego chyba z początku kolegi naszego. O, muzyczka działa, nie napisał mi nic, więc postanowiłem do niego zadzwonić. Zadzwoń do Kamila. Mam nadzieję, że nic z Kamilem nie ma. Usłyszałem dźwięk telefonu gdzieś na zapleczu? Nie, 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 niemożliwe. Chyba odpoczywa, co? Po prostu. Gdzie to może być? Tutaj? Nie. Tu nie. A może to Kamil nas troluje właśnie? Mam nadzieję. Co, w toalecie? Gdzie może być Kamil? Na zapleczu.
Znalazłem jego telefon, a... O, o. Telefon Kamila. Ktoś wszedł do sklepu. Pójdźmy tam. O, jakiś klient. Kto to, kurier? Ale dziwny. Oj. Dobry wieczór. Ja tutaj, ja tu dzisiaj miałem szczury wykurzyć tam za sklepem. Jak coś, to będę tam na tyłach. No dobrze. A coś mi się wydaje, że... Nie, no chyba nie. Nie no, kurczę, to jest dziwne. Czekajcie, Kamila nie ma. Telefon jego znalazłem. Ja mogę na przykład, nie wiem, otworzyć go jakoś. Niestety nie mogę. A zobaczymy, czy będzie faktycznie... A, nie mogę otworzyć tyłu, niestety. No dobrze, to nie sprawdzimy, czy jest na tyłach. A może na kamerach możemy? Ale boję się ruszać, bo znowu się coś zepsuje i, i będę musiał od nowa mapę przechodzić. Poczekajmy chwilę. Zobaczymy, czy coś się... Oj! Pierwsza dwadzieścia sześć, dobra. No już jesteśmy w części naszej zmiany, więc miejmy nadzieję, nie minęła ponad godzina, odkąd przyszedł tamten facet z usuwania szczurów. Tak. Poszedłem sprawdzić, co robi. Pójdźmy sprawdzić, co... Oj, a to gdzieś w innym miejscu chyba to jest ta żabka? Gdzie to jest? Aha. To jest to zaplecze. A tutaj wrócimy. Czy mamy się tu przejść? Nie. Czemu to tak się zaczęło? No dobrze. A tutaj też nie możemy wejść. Czy gdzieś tu mamy chodzić? To gdzieś tutaj? Chyba tak. Ale ciemno tu jest. Ja tutaj nic nie widzę. Nie wiem jak wy, ale ja totalnie tu nic nie widzę. Się boję strasznie. Nikogo nie było za sklepem, ale coś tutaj szura. Oj, najgorzej. Pomyślałem, że zwyczajnie skończył robotę i poszedł. No miejmy nadzieję. Ale tak w nocy? Wróciłem do środka. Dobra, wracajmy. Dobrze. Nic się nie stało na szczęście. Wracamy. Mam nadzieję, że go nie będzie w środku, bo się wystraszę. Zachciało mi się pić. To się napijmy. Skoro zachciało mi się pić. Ładna muzyczka. Myk. Nowa wiadomość. Alert R C B. Uwaga, dziś w nocy dwudziestego ósmego w twojej okolicy zauważono poszukiwanego seryjnego mordercę. Świadkowie mówią, że jest on ubrany na czarno oraz nosi białą maskę. O, o, dla bezpieczeństwa pozostań w domu. Ale czy on nie miał białej maski? O nie. Postanowiłem szybko przejrzeć pieniądze z kasy i wrócić do domu. A, ale nie ma pieniędzy w kasie. O, policz gotówkę w kasie. No dobra. Policz gotówkę. Że muszę wrzucić. Tak? Czy nie?
O, ojeju, ojeju, ojeju. Byłem przerażony, ręce mi się trzęsły. O nie, najgorzej. Postanowiłem zablokować wejście do sklepu, wpisując kod awaryjny za kasą. Dobrze, to wpiszmy jak najszybciej, jak najszybciej. Mam nadzieję, że tu nie wejdzie. Szybko, wpisujmy. Wpisz kod awaryjny. Dobra, szybko? Tak. Dobra, zablokowane wszystko. Jeszcze sprawdźmy, czy na pewno. Stwierdziłem, że zacząłem w sklepie od rana, że zaczekam do sklepie do rana, aż będzie bezpiecznie. Dobra, faktycznie jest zamknięte. Dobra, to spokój, okej. Każda minuta w oczekiwaniu na poranek była jak wieczność. Ciągle siedziałem w pomieszczeniu ochrony, czułem się tam najbezpieczniej. To najlepiej by było. Dobra, będziemy na kamerach siedzieć. Więc spokojnie. Trzecia szesnaście, już jest prawie koniec zmiany, zaraz ktoś przyjdzie. Dobra, nie no, zamk- zamykamy. Czemu to nie... Oj, ktoś się włamał do sklepu. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Proszę, postanowiłem się schować do szafki. Szybko schowajmy się do żabki. Szybko, szybko, szybko. Schowaj, szybko, szybko. Uff, dobra, jesteśmy w szafce. Nic się nie stanie na pewno. O, o. O, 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 o. Nie, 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 nie. Nie, na pewno nas nie znajdzie. Coś klika w komputerze, coś szuka. Mam nadzieję, że nie może przewinąć kamer, żeby nie zobaczył, że tu wchodzi. O! O, o. Nie, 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 nie. Idź, idź, idź. Idź stąd. Proszę. Usłyszałem go w łazience. No. Musiałem uciekać przed tamtą rozbitą szybę. Teraz albo nigdy. Uciekajmy, uciekajmy jak najszybciej. Wyjdź z szafki, szybko, szybko. Szybko, uciekajmy, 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 uciekajmy. Szybko, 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 szybko. Goni nas? Pewnie nas goni. Uciekajmy jak najszybciej. Jak najszybciej, szybko, szybko, szybko. Dobra, chyba się udało, mam nadzieję. Pobiegłem na komisariat policji, nie oglądając się za siebie. Opowiedziałem wszystko, co mnie spotkało. Gdy nad ranem policja przeszukała okolice sklepu, znaleźli zakopane ciało Kamila, łopatę oraz spray na szczury. Teraz mam dwadzieścia jeden lat, a trauma, jakiej dostałem po tych wydarzeniach, powoli odchodzi. Po dziś dzień trzymam się jak najdalej od tego przeklętego miasta. Oj, nie dziwię się.